Walki.
Pa, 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 pa.
Bania od ciebie jak z jakiejś dupy.
Bania u cygana, bania u cygana, hej.
Bania u cygana do rana.
Rana, o, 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 o.
Ooo. Mik, tylko się tam nie przyciągnij do nich, do krzaków.
A, podkusiłeś mnie, ale nie wyszło. Liczyłem, że ktoś tam będzie i będę miał pierwszą krew. Ale on mi języka wytyka, jaki frajer.
Są.
Debla! I'm gonna break the
Nie.
Aj, nie zdążyłem tam.
door.
Ja, oni mają Nautilusa, stary, to my mamy tak w dupę.
Ty jak napieprzył czy Przyciągnąłem się do niego. A kuk. Oj, no nie trafiłem.
Wypuścił z mojego szlafa.
<laughs> Powodzenia z Nautilusem.
Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do
Nie ma ich. A jest! Jezu!
No trzeba było go zostawić, abym go...
rana.
Pyk. Jeszcze w creepa! Nie ma tak dobrze.
LOL, trzymałem ręce zamiast na QWE, to trzymałem na 1, 2, 3. I klikałem, dlaczego mi się nie klika, no. To za gówno.
Dobra, ale zaraz będę miał stuna, tylko dajcie mi jeden na...
Ej, nie, cofnijmy, cofnijmy tutaj, żeby oni przyszli do nas.
Czemu?
No to nie ma sensu się z nimi bić, jak oni mają taki team. Talon cię obije, Kassadin obije, Nautilus przyciągnie.
YOLO! Dobra, nie.
Shaco Zaro przyjdzie.
Jojo! Gruby cwelu. O, używaj mi żelu.
Jaki kurwa.
No patrz!
Pyknij go! I Mr. Hurricane! Jakbym go skasował?
LOL, patrz! <laughs>
<laughs>
Pięknie, pięknie.
<laughs>
Bania, ale nami ładnie rzuciła, bo akurat stałem między nimi.
My.
I ciągle jej napieprzałem z W.
Pięknie to rzuciła. Była niczym Hefajstos w swojej kuźni.
Torpeda. O Jezus, ty tak wymyśliłeś.
Hefajstos.
Hefajstos w swojej kuźni, lol.
Nie oglądałeś nigdy tego, jak to się nazywa, Andromedy czy czegoś.
Epic fail.
O my, Myk, i myk. A ja nie.
Zabiłem kogoś, lol.
Rojo, gruby celu. Masz coś z głową. Używaj mi żelu.
Ja pierdolę.
Co za debile.
Weź, wyjdź. Ej, wbijamy się, ja idę na ścięcie.
Nie!
Mam mało hapsa.
Jolo! No bierzmy Kasadina, trzeba było wchodzić na Jolo. Lol, jak się splesznął.
<laughs> Jaki głos.
Kto to tak krwawi?
Okres ma.
Myk!
Ej, żegnaj, Zachar.
Lo, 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 lo.
Ej, powiem wam, że mamy kiedyś w pierwszej klasie, nie? W gimnazjum.
O lol.
Mieliśmy kolesia, który nie zdał, nie? W pierwszej klasie. I ostatnio mu banie ryliśmy. I koleś myślał, że ma błonę dziewiczą, czajcie?
<laughs>
To strzeliście mu błonę dziewiczą?
Naprawdę. Nie, ale się śmialiśmy z niego, że ma błonę dziewiczą, nie?
Lol. Ten chłopak musi mieć przez was zryte dzieciństwo.
Tylko umiga.
Nie.
Tylko miga, tylko wezmę.
Tylko miga.
<laughs>
<laughs>
Takie rzeczy tylko werze.
O.
Ała!
O, Nami wreszcie się obudziła i zaczyna z tym, jak to się nazywa?
Leczenie.
Żegnaj, Zachar.
Ej, pomóżcie!
Ej, nie trafiłem. Mamma mia. Ała, ginę! O, ginę, no ej, no. Ginę, ginę, ginę.
O to nam chodziło.
No ta, pewnie.
<laughs>
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana.
Pierścień.
Co?
Do rana, pierścień.
Gierę się cię, do rana. Pierścień do rana, pierścień do rana, hej! Pierścień do rana, Safara.
Padłeś, powstań, Guardian Angel.
Mam ulti! Będzie ostro. Ja się tam wbiję to, o, jak w masełko, nie?
Wbijaj się, gnoju! Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, teraz!
No wbiłem się.
Ideolo. Już idzie wasze ulti.
Jak mi sksuł!
No help me!
Jeszcze, jeszcze wchodź, jeszcze wchodź.
Jaka szmata!
Trzeba było wejść.
No to tylko jednym, ej. Nie, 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 nie!
Trzeba było wejść.
Ała, ała, ała. Eee, łehehe, łehehe, łehehe.
O.
Ale mi strzuli.
Bania u cygana, bania u cygana, hej. Bania u Damiana, bania u Damiana, hej.
Pchajmy to, pchajmy, pchajmy.
Bania u Damiana Urbana, oho, mamy nową piosenkę. Teraz na nich. Ojej, oj.
No, jakbym go sksuł z tego kół, tylko że zniknął smaciarz.
Jakby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem.
Na, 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 na.
No patrz, no nie dam rady, no.
Ups, nie trafiłem.
Dobrze, dobrze, gnojmy gnoja.
Wow!
He, udało ci się zabić wrogu. Pustoszenie.
Kariera.
Paniał cygana, hej.
Dobrze, tylko że stuna dostałem, nie wiem z jakiej paczki.
LOL, Draven, jakie ma OP staty. Kto nim gra?
No nie ja, no co ty?
No wiem właśnie. <laughs> Przyznaj się, że...
A Decker w naszej drużynie ma tak kijowe staty?
Ej, Samek, on tam jego mama siedzi, wiesz?
<laughs>
Napieprza. Te golnęła to teraz da OP! <laughs> Bierz z mamy przykład, to będziesz każde rankedy wygrywał. Jeszcze 35 sekund do ulti.
Ojoj, ojoj, ojoj.
Czekaj.
Dałem mu stuna, dałem mu stuna. Nie wiem, bardziej ja tak wytrzymam.
Ej no, no what no wiem.
Uciekł! Ja pierdzielę. Plus, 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 plus.
Majne, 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 majne. Nami ty zezolu. Baniał cygana, baniał cygana, hej, baniał.
Mam już Tibersa.
Ej nie, weźcie cofnijcie, to oni cofną za nami, bo ja wtedy wezmę ulti. Weź choć plusa, Safer. Ulti, tego plusa.
Masz ulti?
No już mam, no. Ale cofnijcie, żeby tu ich przynajmniej złapać.
Jak ty ich zestunujesz, to ja ich też zestunuję.
No ja wiem, ale żeby ich tu przynajmniej złapać, no.
Ze Tibersa ich zestunuję.
Lolek, cofnij chociaż ty, no.
Ale byśmy pusznęli tą wieżę, tak to...
No dobra, ale oni przyjdą i wtedy sobie cofniemy. Tego, puszniemy.
No i Nani sama, no.
To za dzidy.
Ale ładnie tańczę, patrzcie.
No jak słodziutko.
Nautilus.
Normalnie.
Pedofil się odezwał, kurde.
Tak, tak.
Jeszcze go. Jeszcze gnoja. Ama. Chodźcie do mnie, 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 chodźcie do mnie.
Ej, dawajcie, ja rzucę się na nich, a wy bicie wieżę.
Dawaj.
No nie wyszło. Ale bicie wieżę. No cicho, no nie wyszło, no cóż. Bicie to wieżę, bo mnie wieża bije, dzięki.
Dobrze, brawo.
A więc bicie, brawo.
Jak...
No chyba, kurwa.
A. Co?
Jeszcze tylko 90 sekund do ulti.
Nie, ja se ulti przytrzymam na chwilę.
Ale będę OP teraz. A ty jeszcze z pierwszymi butami jeszcze stoisz. Dobrze, Lolek. Oby tak dalej. Ja idę go sksuć, idę go sksuć.
Wow!
Nie do powstrzymania.
Widziałeś, jaki damage? Teraz mam stuna, także wiesz. W razie jakby podszedł, to jest po nim.
Tam coś jest w krzakach. Pan będzie mnie chciał zbić. No nie!
Jest stun!
No nie!
Uważaj!
Zjebałem
LOL, dedłem. <laughs>
Nami mi sksuła, no chyba ją...
O, no i dobrze, dobrze, że dedłem, kurczę.
Chodź tu, chodź.
Co ja tu mam? To...
<laughs>
Krwawe ostrze by mi się przydało.
Czekaj, bo mnie będzie próbował przyciągnąć. Idź do niego, dotknij się do niego.
To...
Dociulaj się tam.
Chciałbyś, ej. Jest zboczuł pieprzony.
To ja sobie biorę kluska.
Idź po plusy, Zachar. No i dedniesz, no i dedniesz, no jest, no nie.
Co ty się tak spinasz, lodek? Ej, kurde.
No patrz, ona mi się cofnęła, no ja... Co za dzida.
Żeby nie powiedzieć brzydziej.
Tak, żeby nie powiedzieć brzydziej, masz rację.
Ta kosy statika złożyła. Ale mam resy.
A się flesznął, ciota.
<clears throat> Masz jakąś kradzież życia, Lolek, czy nie?
Jeszcze nie.
Zaraz będziesz miał. Trzeba było go uderzyć chociaż raz. Dajcie mi nabrać stuna.
To na razie z naszej trójki ty lamisz. <laughs>
Cicho bądź, ja jestem supportem.
Tylko masz najwięcej minionów, no dawajcie ich.
Bariera. Bariera.
Zoba! Jak się zmotywował chłopak, ej.
Trzy trupy, pięknie.
No, wyfidowałem się, wyfidowałem się.
Pięknie.
Zamknąć mordy.
Na niego trzeba krzyczeć, żeby on zaczął grać, ej.
<laughs> Plusy.
Zamknij mordę.
Safar, bierz plusa.
Plusa.
Ja żartowałem.
Ale sobie.
O ty gnoju.
Zamknij mordę.
Wąski.
Wąski to na ciebie wołali w klasie, bo się ciebie wąsko pało.
Andrzeju! Andrzeju, nie denerwuj się, tu się wyklepię.
Tak jak mam stuna zaraz.
O Jezu, lecą.
O! Dobra, cofnijmy, cofnijmy, ej!
Mam stuna zaraz. Jeden skill. Tibbers, bo zaraz zginiesz.
Ja pierdzielę.
Bierzcie plusa, no. Ej, kurde, pomóżcie mu. Super.
Aj, prawie dedłem. Dobrze, Lulek.
Jak mi sksułeś, Draven?
Jaki sksu! Jo, jaki koleś.
Ah.
Czekaj, zaraz sobie tam poszło.
Widziałeś dwa trupy.
Ten trzy.
Ale sam jak młodszy, ej, młodszy by ksuł, bo tak to będzie, wiesz, grał w Lola, nie? Bo będzie mu się podobać.
<laughs>
A jak nie ksuje, to mu się grać nie chce.
Mik, słuchaj. Zamknij mordę!
<laughs> Spierdalaj.
Dzieciaczki.
Jest dorosły.
Odezwał się.
No najstarszy w tym gronie, wybaczcie.
Młodziutny się odezwał.
<laughs>
Mik, ale ty ile masz lat?
148,5.
Super. Tuła.
Uciekajcie z tego! No lol.
Dobra, porobił. Tri trupen.
Tri trupen, no.
Skromność jest jedną z moich zalet.
No, co za gówniana wieża mnie bije?
Bij to młody. Czekaj chwilę, ja kogoś zestunuję, albo ich wszystkich. Macie stuna, frajery. Stun, frajerze. O!
O, o.
O! Pozdrów krewnych.
Chodząc za doskonałość?
Ale się porobiło.
Jeszcze plusa zarobałem.
Oj, teraz nie zarobisz. Ale się porobiło.
Żegnajcie.
Nie, a Momo jest już w drodze.
Zapierdalam tymi nóżkami. Zresztą fajnie idzie, ej. Jakby chciała, nie mogę, by tam kurwa 3 kilo miał.
Pyk, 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 pyk.
Pobaw się ze mną.
<laughs> O, puszczą nam pierwszą wieżę.
Nie będą takimi draniami.
Coś ty zrobił.
To coś ty zrobił, zobacz ile hapsa zostawiłem, ej.
Ej, idź ty.
No zobacz, ej, każdy ma 50 hapsa.
No i Ani zostawiłeś trzy trupy, no.
No i dobrze, że nie ksuję.
Tuła.
Kurde.
Tam jeszcze o mnie nie słyszeli.
Nice.
Jakby oni tak bliżej byli, to by multi. O, no.
To ty tak rzuciłeś ulti, o Jezus.
Nie dotrzymasz mi kroku.
Wiecie, gdzie jest mój miś Tibbers?
Na bazarze, kurwa.
W bazarze ty wiesz. Masz, mato.
Cherry, nie zabójc.
Gdzie nie pójdę.
Cherry nie zabójся.
Frajery.
Łączę się w bólu.
LOL.
Aj, prawie.
Puszczą. Nie zdążą. Ale frajery. <laughs>
Pięknie.
To jeszcze jeden?
A jak?
No.
Ja gram teraz zaraz. Chyba cię popieprzyło, cały dzień grałeś, nie ma.
<laughs>